Cześć siemanko, ja jestem Oli, witam was wszystkich na moim kanale z serii Ark Survival Evolved z mapki Fjordur. W tle teraz leci jak coś klipyk, e, który miał być z dźwiękiem, ale okazało się, że dźwięk nie nagrał. I po prostu będzie on trwał pięćdziesiąt parę sekund, potem już lecimy normalnie z całym jakby dźwiękiem i tak dalej na bieżąco. Ja życzę wam miłego oglądania i lecimy.
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.
Dobra mordeczki, jestem już z normalnym głosem, w sensie wiecie, do gameplayu. E, przez siedem minut... Ej, klawiatura... Dobra mordeczki, ja już jestem, jak widzicie, e, normalnie będę teraz do was gadał tak jak z gameplayu jest, bo dopiero teraz się skapłem, że coś się zdupcyło z dźwiękiem. Zawsze się musi coś zdupcyć, ale to klasyczek. Mam nadzieję także, jakby to powiedzieć, nara... nie wiem jak to, z... no wiecie, zajmę... Może montażysta gdzieś tu wrzuci po prostu swoim głosem dobrze to wszystko. Tutaj mamy strzały, spoko, spirki, e, raczej nie będziemy tego brać. I tutaj są też już jakieś useless rzeczy. Także, e, teraz już tak wiecie, jak mogę gadać do was normalnie, no to e, chciałbym oswoić sobie dzisiaj właśnie Parazaura i chciałbym też oswoić sobie, no nie wiem, takiego Bronto, to ciężko by było w ogóle, on jest ten, jakby, jakby powiedzieć, o fuck. Dobra, czekajcie, może byśmy spróbowali, chociaż dobra, nie świrujmy. Nie wiem nawet, który ma level, możemy to w sumie zobaczyć. Może byśmy go mogli zabić. dwudziesty piąty, to możemy go zabić, ale... Ale ten Bronto się na nas prawdopodobnie rzuci. Nie mają niby serduszka, ale to jest mail, mail. No dobra. Czekajcie. Czemu ty masz cake z Lisa? Czemu ty masz tyle mięsa? Okej, ty masz sto siedemdziesiąt wagi, ja mam sto siedemdziesiąt sam. No dobra, czekaj, zrobimy to tak. Atakuj go. Dobra, chyba wali go. Tak, dobra, ten ucieka. Spróbujemy, myślę, że... What? O nie, Terror Birdy. Czekajcie. Na dwójkę, dobra, jest dobrze. O fuck! On nie ma praktycznie życia. Dajcie mi moment, ja mu tylko trochę życia odrodzę. Dobra, mordeczki, nasz ten ma już dużo życia. Fjordhawk sobie tutaj lata, mam nadzieję, że mnie nie chce atakować. Raczej nie, nie wiem czemu oni tak latają, ale sobie latają. No i wracając, bo zabiliśmy sobie Bronto, fajnie dla expa wpadło, coś tam jeden level dla niego niestety tylko, ale zawsze coś. Eee, wracając, chciałbym właśnie takiego Parazaura oswoić i coś, co też by nam pomogło, gdybyśmy spotkali jakiegoś T-Rexa, nie? No bo tym raptorem takiego Rexa możemy nie zabić, nie? On ma tysiąc życia i, i, i...
I nie aż tak dużo, możesz tak nie latać, bo mnie zepchniesz. Nie aż tak dużo po prostu ataków, żeby zabić Le- Lexa. E, dobra, tam widzę wodospady, a to chyba dobrze o tym świadczy, tylko że tutaj też jest zimowy biom. Ha! No dobra. E, myślę, że musimy znaleźć sobie na początku pierwszą gdzieś miejscówkę taką na mini bazę, powiedziałbym. Tam też jest jeden raptor. E, dobra. Mam, mamy raptora, tam jest jeszcze jeden Karno. W sumie to Karno to bym już sprawdził level. dziewięćdziesiąty to jest do zrobienia. Bronto nawet... Nie, jest trochę krwawy. To tam mogą być jakieś T-Rexy. Właśnie tutaj też mogą być gdzieś spawny Rexów i tak dalej, więc to też nie jest za dobre. Czy mógłbyś się tam w nich wpierdzielić już teraz, mordo? O dobra, to walcz, wal, walcz tam. Dobra. Zaraz tego Karno chyba będziesz musiał wyjaśnić, wydaje mi się, mordo. O! Czekajcie. Czy to znaczy, że teraz zaczniecie się oswajać? Nie. To znaczy, że zjedliście skórę. Potencjalnie mi zabraliście skórę. To na pewno nie miało tak być. Dobra, tu są chyba te dwa wodospady ogólnie. Tutaj właśnie jest podobno Rex, y, resp Rexów, Bronto i takich bardziej większych stworzeń, więc tutaj raczej nie chcielibyśmy wchodzić. A ile to jest w ogóle tu? Tak, ale nie, no jak widzicie, tam są raptory, karno. Tu, tu jest, tu się dzik, dzikie rzeczy się tu dzieją, naprawdę. Czemu to poleciałeś w dół? Nie wiadomo, nic nie wiadomo, no, no kurde. Jeżeli byśmy się może spróbowali tam dostać, tam by był potencjalny parazaur do oswojenia, nie, tak nie? Hmm, potrzebujemy wody, to jest najgorsze, nie? Dobra. Spróbuj tego karno tutaj zabić. Jo, mordo, lecimy po karno. O kurwa! Aaaa! Czekaj. Dobra, mam nadzieję, że teraz się odpali. Dobra, ja ci mogę pomóc w niego strzelać. Dobra, jest gituwa. Jest, dobra, świetnie. Czemu nie zjadasz korpsa? E, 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 e! Zachowuj się! No oddawaj to, ty się nawet nie oswajasz, gościu. A przywalił ci ktoś kiedyś z buły? No i co to? Zadupcył to! O ty for... Dobra, tam mogły być potencjalnie dobre itemy bardzo. A ty to zadupcyłeś, gościuniu. E, właśnie, a propos tego, kurwa, nie mamy jedzenia. A propos tego, mm, że mam kuszę, e, wszystko metalowe i tak dalej, no po prostu wiecie, e, tam było moje, moje ciało e, z pierwszego odcinka, jak spadłem niechcąco do alfy, mam nadzieję, że tego nie zabiorą. Nie ma, nie ma, nie ma, nie, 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 nie. A, tutaj jest tylko siedem strzał, ale zawsze coś. No i wiecie, zabrałem sobie to ciało e, i...
Idziesz, idziesz. I w sumie to tyle. Po prostu je zebrałem. Ale wiecie, chciałem was o tym poinformować, bo powiedzą potem: Eh, skąd ty masz kuszę, kurwa, gościu? To jest cheatowanie. Cheating. Cheating moment. Moment. E, więc nie, nie jest to cheating, po prostu no, odebrałem swoje ciało po prostu. Tam przy tych, y, przy tym statku, wraku, kto wie jak wie. No. E, tutaj chyba jest jakaś polana. Tak, dobra, jest woda, zajebiście. Dobra, czyli mniej więcej mam już jakby tam takie obejście w terenie. Tutaj chyba jest dość zimno. Dobra, nabite, nabite, zajebiście. Tutaj mamy wodospadzik. E, nie kojarzę tego miejsca, ale wydaje mi się, że tu już kiedyś byłem. E, I myślę, że tutaj możemy sobie zacząć mniej więcej już taki początkowy progres robić. Wiecie, Smithy, Refining, Refining Forge i gdzieś sobie tutaj mini bazę zbudować. Jeżeli bym mógł, to bliżej tamtego biomu bym podszedł trochę, bo tam jest fajna ta fajna skałka. Tam też mamy pterka i mamy dwie bole i to znaczy, że moglibyśmy tego pterka właściwie oswoić. Jeżeli by ustał na... no wiecie, nie odleciał, nim ja tam podejdę. To może się różnie skończyć. No, <laughs> tak jak mówiłem. Chociaż czekajcie, możemy się go no, złapać nawet. Ale mis! Tak mało zabrakło do szczęścia. No dobra. Nie, bo on jest nad wodą, ale dobra, czekajcie, patrzcie. Nie, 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 pasyw. To, kuźwa, piętnasty. Nie, no to takiego to możesz go zabić, stary. Nie, no nie piętnasty, ja to myślałem, że jakiś setny będzie. Tam go oswoimy sobie ładnie, że wiecie, już będziemy mieli lotnego ptaszka fajnego. A tutaj takie rzeczy się dzieją. Dobra, myślę, że gdzieś mniej więcej w tym tutaj, e, nie okresie, tylko po prostu w tym tutaj, e, gdzieś w tym tutaj miejscu, na tej tutaj dzielnicy, że tak powiem, byśmy się oswoili, ponieważ znowu klawiatura przestała działać? O, dobra. Ponieważ tutaj jest po prostu woda i wiecie, to lepiej by było mieć gdzieś na początku wodę, bo dopiero potem będziemy te y, kantynki do wody i te, i jak to się nazywało? No te water jar i tak dalej. Dobra, to my myślę, że musimy zacząć od Refining Forge'a. Refining Forge, Mortar and Pestle i level cztery fundamenty. Pyk. Mortar and Pestle, Large Storage Box, Simple Bed. Widzicie co tam, widzicie co tam lata? To jest potencjalnie mój nowy dinozaur do oswojenia. Mam nadzieję tylko, że się tu nie zbliży, też nie wiem, który ma level, mój raptor może sobie z nim nawet nie poradzić. O kurwa, y, przepraszam, o kurczę chciałem powiedzieć. Jest to przypałowy level dla mnie, bo...
No, nie jest dobrze. Mam nadzieję tylko, że tutaj nie, przy-, nie zechce tutaj przyjść. Mm, I w sumie lecimy dalej. Teraz będziemy musieli sobie trochę metalu przepalić i zrobić sobie smithy. Dobra, mordeczki, skoro potrzebujemy Smithiego, no to ja pójdę po Smithiego, pójdę zrobić go. Mam tylko nadzieję, że ten Argentavis tutaj nam nie przyjdzie zrobić roboty jakiejś złej. Wiecie, że nas tutaj nie przyjdzie zaatakować, a szybko bym tylko poszedł po wodę. Mamy naprawdę świetną miejscówkę, muszę to przyznać, e, bo nie jest to wcale zła miejscówka, jest dobra miejscówka, mam bliziutko wodę. E, boję się tylko jakichś spawny Rexów i tak dalej, ewentualnie Giganoto albo takich dużych Argentavisów. No ale dobra, na spokojnie. Dobra, to chyba jest czas, stary. Dobra, mordeczki, ogólnie nie wiem, czy widzicie... Co tam chodzi? What the shit? Czy to jest znowu Rex? Dobra. Myślę, że nam to nie robi. Ogólnie udało mi się ograć tego Argentavisa, ty bądź na neutralnym, jakby to coś zaatakowało. Mm, zaraz musimy zabić tego Rexa, nie wiem, czy to się uda, mam nadzieję, że się uda, ale jak widzieliście, zwabiłem sobie tam na timelapsie, zawabiłem tego Argentavisa na drugą stronę jakby brzegu, brzegu, więc mam nadzieję, że te stegozaury go chyba nie zabiły, tak jak widzę właśnie, nie, nie zabiły go. Mam nadzieję tylko, że mój ra-, o fuck, nie, nie, nie. Moi drodzy, Rip Razer niestety, e, Rex wbił na niego. E, Razer w ogóle mu chyba damage'a nie zadawał, albo po prostu zadawał go za mało. E, siodło miał, czyli miał lepsze niby, mm, no wiecie, lekką ochronę od tego. No, czy ty się na mnie rzucisz znowu? Dobra. No i niestety znicz w komentarzu dla Razera. Ja jakoś nawet smutny nie jestem, bo szkoda. Bo nie powiem, że nie szkoda, bo straciliśmy już dwa dinozaury oswojone. I teraz też nie mam już takiej ochrony, nie? Że wiecie, to ja sobie tutaj sam prawdopodobnie nie poradzę. A naprawdę nie jest to łatwe, żeby wiecie, komukolwiek, y, żeby jakkolwiek sobie wystartować na tym mm, Fjordurze. No dobra, no tamten, tam jest ten Rex. Ja teoretycznie, znaczy teoretycznie pójdę to zrobić, bo musimy się zemś-, zemścić na tym Rexie. Bardzo dużo tu drewna pewnie jest. Nie, ale jest spirę, którą można wywalić i...
I mógłbym wywalić trochę drewna, ale to chyba tak nie zadziała. No dobra. Dobra, wywalimy całe drewno, bo drewno się łatwo zbiera. Tak, żebyśmy jeszcze mogli jeszcze szybciej biec. E, mój plan jest taki, ja bym jeszcze tutaj, e, że tak powiem, mm, tego Rexa sobie spróbował zabić. Spróbował, po prostu go zabił. No bo jednak musimy zemścić, pomścić naszego Razera. Razer niestety R I P. Myślę, że jak to robimy się lepszej tej, lepszej mm, bazy, no to po prostu mu zrobimy cmentarzyk i dla Moshopa, i dla Razera. Razer, dlaczego Razer? Bo Czaszka, taki jeden ziomeczek z komentów, który bardzo fajnie się ostatnio udziela. Eee, nie, to nie jest nic złego chyba. No, to właśnie dał imię Razer dla naszego raptora. No i nawet go nie zdążyłem nazwać, a niestety się zdupcyło, nie? No nie, czemu? Jak to się niby stało, że znowu tu jest Argentavis? The hell? Ha, no ale my nawet nie mamy go jak zabić, to jest najgorsze. Czemu on tu przyleciał? Przeleciał tak sobie o po prostu jezioro całe, tak jakby i... Jak? Dobra. Nieważne jak, walimy Rexa, bo zrobił coś, czego się nie robi. E, mam nadzieję, że Argentavis tutaj nie przyjdzie się po nas zemścić. Znaczy on nie ma na czym się zemścić, ale... Może ten, może Rex to jego kumpel, czy coś. Nie wiem, no to ja powystrzelam w niego po prostu strzały z kuszy. Yy, I widzimy się za chwilę. Dobra, mordeczki, Rexik został zabity, zebrałbym z niego lód. Naprawdę? Nie dał skrzyneczki? Czekajcie, aż to na miniaturkę musi pójść, bo to jest przepiękne. Dobra. Teraz jak się tutaj... O! Dobra, chyba tak. I teraz tak, mam rację? Co? Chyba jednak nie. Dobra, teraz mam rację. No niestety, co mogę powiedzieć? Razer zginął. Nie jest mi jakoś bardzo smutno, no bo to też nie był turbo dobry raptor, ale szkoda mi, że wiecie, że to był raptor, którego, wiecie, używaliśmy i wiecie, był on oswojony i teraz nagle nie ma go, nie? Teraz tak, czy z niego leci Prime Meat? Musi z niego Prime Meat lecieć. Nie leci? No dobra, no to pod skórę pójdziemy. A nie, leci jednak. No to pójdziemy pod Prime Meat. Wow, trzy, zabójcza ilość. Ej, łapki Rexów, dobra, mamy to. Eee, jeżeli byście mnie zapytali, czemu nie próbowałem nawet go ratować, tutaj jest niestety Razer.
Ach, co możemy wziąć? Możemy tego skina sobie chyba nawet wziąć. I dużo mięsa tu jest, ale nie jestem w stanie z tego nic zrobić. Mm, nie wiem, czy wagi mi wystarczy. O fuck, mam tyle leveli, zapomniałem przecież, że levele nam wpadną. No tak, mam teraz tyle leveli, że o, dobra. To opłacało się zabić tego Rexa. No ale jakby ktoś pytał, to nie miałem go jak uratować, no bo jak ja bym tu przybiegł, to i tak bym zginął, a specjalnie ustawiałem go na, neutra- na neutralu. Wydaje mi się, że nie zaczął go atakować, bo dopiero tutaj na dole go zaczął atakować. Myślę, że nawet coś tam będzie nagrane z tego, bo patrzyłem akurat w tą stronę. No i niestety, yy, no niestety on nie przeżył, nie? A, a wydaje mi się, że nawet pewnie go atakował, ale no ten T-Rex mu bił chyba po sześćdziesiąt, a nie, no na pewno nie po sześćdziesiąt, bo to sto procent by miał ten T-Rex, to miał nawet więcej, nie? No to bił mu po jakieś pewnie dwieście, a mój Raptor bił po pięćdziesiąt, więc wiecie. No trochę się to nie ima, nie? Więc to nie było aż takie... No... Nic się z tym już nie zrobi, nie? Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, stało się, bardzo mi go szkoda, ale... Musimy iść dalej. Także w tym odcinku, jako że mamy pewnie już jakąś szesnastą, dobra. Pierwszorzędnie, trzeba się... Trzeba się zająć ładnie y, rozbudową tej bazy. Mam nadzieję, że uda się nam z tego zrobić klocucha. Takiego z fu-, nie z fundamentu, tylko po prostu ze ściany. Wall. Mm, tej, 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 tutaj. I właśnie nawiązując też do tego, albo takie spajkowe sobie zrobimy ściany, tylko że przez jakiś T-Rex czy cokolwiek może przejść, albo zrobimy sobie takie zwykłe bramki, tak jakby wiecie, o co chodzi, nie? Yy, I co, ja się tym zajmę gdzieś tam na timelapsie, żebyście wszystko widzieli i widzimy się. Dobra, także postawiamy sobie teraz ładnie tutaj ścianki. Myślę, że tu bym tą z oknem zrobił, jakby się coś działo. Tutaj zrobiłbym tą i szybko lecimy zaraz, tu może być wejście w sumie. I szybko zaraz bym poleciał po... Idealnie. A, jeszcze jedno mam. No to nie wiem, dajmy to do skrzynki po prostu. Dobra, i myślę, że chciałbym na pewno też zrobić tak, żebyśmy mieli tą ikonkę domu z drzwiami i z tymi, jak to się nazywało, door frame'y. Takie, no to coś na drzwi, nie? Nie wiem, jak to po polsku się nazywa, montażysta pomoże. E, I myślę, że mamy, będziemy mieli tą ikonkę domu i nie będzie nam zimno w nocy. To jest dla mnie priorytetem, żeby tutaj nie umrzeć, bo nie chcę już umierać w tej serii. Mam nadzieję, że teraz już nie umrę. Fakt faktem będziemy się musieli pozbyć tego Argentavisa, ale może spróbowałbym go, wiecie, zablokować w bramach. O fuck, dobra, przestraszyłem się. Właśnie, a propos Diplo, to mam nadzieję, że mnie teraz nie, nie zagruje się i mnie nie będzie zaraz bił. Ale chciałbym go też zabić dla właśnie tego, dla właśnie... Dla właśnie, jak to się nazywa? Prima. Żeby, wiecie, mieć ten Prime z niego, bo to jest łatwy ten, a może mi kiedyś przeszkodzić i coś odwalić kaszankowatego, także tego na pewno nie chcemy. Gdzie są ceilingi? Czy jestem ślepy, czy co?
Sure, że ja to odblokowałem? A, no tak, dobra. W sumie jeszcze od razu odblokujmy door frame. I to też. Dobra, mamy to. Potrzebujemy chyba pięciu ceilingów. Dobra, i potem jednego door frame'a i jednych drzwi. I powinniśmy mieć potem ikonkę domu i dzięki czemu będzie nam cieplej. Właśnie e, oglądając sobie wczoraj chyba, bo Fjordur wyszedł w niedzielę, ja to nagrywam w dzień przed premierą. Środa, tak, środa. E, I właśnie oglądałem sobie w tego wczoraj e, Syntaka wieczorem i Syntak właśnie tak to grał, e, to, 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 zim, to zimno na a, Fjordurze, że po prostu nie, nic nie wywaliłem, że po prostu wiecie, yy, zrobił sobie domek i potem już miał chillówę, nie? Ale to szybko to ucieka, powalone. Właśnie, który level ma ten Megatherium? Może by się go nam udało oswoić. czterdziesty piąty, czy no Megatherium się oswaja normalnie? Szczerze chyba jeszcze nigdy nie oswajałem, albo dawno temu. Więc średnio wiem, dobrze, że touch, bo fiberu bym nie miał wag... No, fajnie. Hm, wykrakane. Dobra, lecimy, lecimy po touch. No to co, w sumie ja lecę dalej na timelapsie yy, zbierać rzeczy i... Ale nic nie zrobię z tym. E, walimy tutaj klocucha, walimy tutaj, walimy tutaj i chyba tu musimy. Racja, racja. E, tutaj, tutaj musimy zrobić tego, jak to się nazywało? Door, nie, nie door frame'a, window frame'a. Tutaj byśmy mogli takie bele fajne sobie zrobić e, do oswajania czy do zabicia jakiegoś dino naziemnego. Mm, dobra. I a propos, tam jeszcze Argentavis gdzieś tam lata, co jest dla nas dobre, ponieważ nie powinien mi teraz tutaj zagrażać. Wydaje mi się, że chyba jednak, yy, nie wiem, czy mi starczy na ścianę jeszcze. Starczy, idealnie wymierzone, pięknie. To tutaj potrzebujemy ścianę sobie zrobić. Da się? Da się. I tutaj też i powinniśmy mieć ikonkę domku. A nie, bo jeszcze window frame. Alo. Dobra, a już mamy ikonkę domku. Yy, tutaj jak stoimy, to średnio. Spoko, ale stąd możemy mieć w miarę spoko wyjście. O nie, to nie są te S, S plusy. Na S plusach by tak fajnie zadziałało, że po prostu od razu by się otwierało, jak przechodzicie, nie? No i dobra, teraz trzeba podjąć decyzję. Mamy trochę skóry, mamy. No to myślę, że podejmuję decyzję na te spajki, ponieważ moglibyśmy to też robić tymi fensami, tak? Fensami. Mm. A nie ma tych zwykłych? Tych wiecie, bo to są te podstawy, no to, to musicie najpierw zrobić, żeby móc stawiać te po prostu płotki. Railing. Dobra. No to myślę, że ja wybiorę mimo wszystko spajki, bo są mniej czasochłonne, czego tutaj głównie potrzebujemy. Mm. Fiberu. No dobra, no to zbierzemy trochę fiberu i też na timelapsie zbierzemy sobie drewno i będę w międzyczasie je robił, a potem je ładnie sobie postawimy. Powinniśmy mieć w miarę bezpieczną bazę.
O kur... nie rób tego! Mordo! Chodź tu do mnie, do mnie, do mnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Mogę zginąć, ale bylebyś ty był na dole, na dole. Pięknie, dobra, essa. E, nawet damage'u nie dostałem z tego. Dobra, ale zginę i tak. Oh. Dobra, jak widzicie, wywaliłem się, bo chciałem go ściągnąć na dół. Dobra, jest łóżko, uff. Chciałem go ściągnąć specjalnie na dół, żeby po prostu... Eee! No przecież ja ci nic nie zrobiłem już! Jak ja cię stuknę zaraz, ty parówo najgorsza. Chodź tu, chodź tu, kurwa, zachowuj się. Zachowuj się. Do gości przychodzisz i tak się zachowujesz, kolego? Skaczemy ładnie, pięknie. No i dobrze. I tu masz zostać, mordo. Nigdzie więcej, proszę nie... Nie, nie mam już łóżka dostępnego. Umrę kiedyś. Dajcie mi tylko, muszę jakoś to przespeedrunować i tam dotrzeć, kurde. Mnie tutaj nie ma, dobrze? Mnie tutaj wcale nigdzie nie ma, mordo. Ja spierdzielam. Nie. Kuźwa, te galimi, gali, galimimusy są strasznie czasami takie, że trolują i przez to ja się ich boję. Tak jak w drugim odcinku się wystraszyłem go, także ja zrobiłem eee, takie wiecie, totalnie mo mocne. Dobra, powinniśmy tam dobiec na spokojnie, jeżeli chodzi o nasze życie. Raczej tak. I mam nadzieję, że Megaterium został na dole i że zakopaliśmy nasz topór wojenny, chyba tak, dobra. Wiecie, dlaczego chciałem go ściągnąć na dół? Nie wiem, czy to by tak zadziałało, czy to działa tylko na agresywne mopki, mm, dinozaury. Ale chciałem go specjalnie ściągnąć na dół, żeby... Dobra, lecimy od razu. Żeby po prostu mi tutaj e, nie, nie wszedł w te kolce i nie zaczął ich walić. No, ty czy ty się ogarniesz? Nie, nie, żartowałem, żart, żarcik taki. Nie, mordo, nie. Żart. You know, a joke or something. Joke. No przecież jak on mnie widzi? Nie wiedział gdzie. Przecież nie patrzył na to. Dobra, zakopaliśmy topór wojenny chyba. Ale gdzieś lata dalej. Dobra, póki lata, to jest okej. Jak nie ma muzyczki, to znaczy, że jest spoko. Dobra, on się otagruje prawdopodobnie na mnie. Ja muszę po tej temy zaraz tam skoczyć na dół. Ale mam nadzieję, że... Jak mi ten gość rozwalił coś tutaj. Dobra, jest w porządku póki co. Zamykaj drzwi go. E, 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 zamykaj drzwi. Dobra, jest okej. Nie jest okej. A nie, dobra, to... Kuźwa, bo ja myślę... A... Pierdyknie mnie coś zaraz, no nie. Kuźwa, piranie mnie oczywiście biją. Dobra, mordeczki, chcę wam pokazać tylko jedną rzecz. Tam chyba coś jest, ale chodzi mi...
Mordeczki, chcę wam pokazać tylko jedną rzecz, której nie zauważyłem na początku. Eee, a mianowicie za mną coś jest. Mm, ja już dowiedziałem się z wczorajszego odcinka Syntaka, co to w ogóle jest i co to znaczy Runes zero na zero na dwieście. To jest właśnie coś takiego. Podnosimy sobie taką runę i mamy jeden na, na dwieście run. Tak. I to tyle. I mordeczki, czy widzicie, co tutaj się właśnie dzieje? Oj tak, ja was zapraszam do następnego odcinka, już czwartego z Fjorduru, który prawdopodobnie będzie w poniedziałek lub wtorek. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i oglądajcie to, co będzie w następnym odcinku, jaki będzie motyw przewodni. Siemanko!